Życie to nieustanne podejmowanie wyborów. Wstajesz rano i wybierasz ubranie, w którym będziesz dzisiaj chodził. W sklepie decydujesz, czy kupić sałatę, czy czekoladę. Decydujesz o tym, z jakimi ludźmi się spotykasz i jak będziesz spędzał swój dzień. Każdego dnia podejmujesz małe i duże decyzje, które mają ogromny wpływ na to, jak naprawdę wygląda Twoje życie. Na to, czy coś się w nim dzieje, czy jest pusto. Twoje decyzje mają wpływ na to, czy jesteś szczęśliwy, czy smutny. To tak naprawdę od Ciebie zależy, czy szklanka będzie w połowie pełna, czy w połowie pusta. Prawie wszystko to Twój wybór. Możesz nie mieć wpływu na to, czy jesteś chory. Nie wybierasz też sobie rodziny. Nie do końca możesz wybrać osobę, którą kochasz, po prostu ci coś trafia i koniec. Ale cała reszta rzeczy jest do wybrania albo do odrzucenia. Zależy, jak na to patrzysz. To Twoje decyzje układają Twoje życie i tylko Ty możesz brać za nie odpowiedzialność. Ale pomyśl, czy rzeczywiście to robisz? Bierzesz odpowiedzialność za te swoje życie? Podejmujesz decyzje? A może tylko uciekasz? Bo widzisz, uciekać jest łatwo. Być biernym też. Lepiej przecież zwalić winę na kraj, na znajomych, na rodziców albo na to, że nie masz pieniędzy. Zwalanie winy na coś innego jest super łatwe i super wygodne. Mówisz sobie, chciałbym pracować jako ktoś tam, a potem mówisz na prawo i lewo, że chciałbyś, ale nie możesz, bo nie masz kontaktów. Chociaż nawet nie spróbowałeś, więc nie wiesz, czy mógłbyś tym kimś zostać, czy nie. Ale tak jest łatwiej. Próbowanie przecież męczy. Bo co, jeśli się nie uda? Co, jeśli włożysz w to całą swoją energię i nie wypali? Ja Ci powiem, co będzie wtedy. Spróbujesz jeszcze raz, a jak się nie uda, to jeszcze raz. W końcu przecież wyjdzie. A nawet jeśli nie, nie będziesz miał sobie nic do zarzucenia. Próbowałeś, bo widzisz, tak naprawdę tylko Ty jesteś w stanie ułożyć swoje życie takim, jakie ma być. Nikt za Ciebie tego nie zrobi. Masz dwie ścieżki. Możesz podejmować decyzje i żyć jak chcesz, albo udawać, że to wszystko wina innych ludzi. Ale przecież dobrze wiesz, że tak nie jest. To wcale nie jest wina innych. No dobra, więc jak zmienić swoje życie? Zacząć próbować iść do przodu, zamiast ciągle stać w miejscu. Robić cokolwiek, nawet małą rzecz, w kierunku swoich marzeń. Zacząć podejmować decyzje i na własną rękę modelować swoje życie. Bo możesz, naprawdę możesz. Musisz tylko zacząć. A potem? Potem będzie z górki.